Zawsze powtarzano ci, że ten mądrzejszy unika konfliktu. Irytowało cię to, że nigdy nie możesz się postawić. Ilekroć tylko myślałeś o stawianiu granic, przypominały ci się słowa rodziców. Wiesz, lepiej się wycofać, nie ma co wchodzić ludziom w drogę. Każdego dnia siedzisz cicho, pokorne zbieranie obelg od silniejszych stało się twoją codzienną rutyną. Ale któregoś dnia skumulowana w tobie frustracja przejęła kontrolę i powiedziałeś o kilka gorzkich słów za dużo.
にゃにゃめななじゅうななどのにゃらびで。
Siedzisz w pokoju szkolnego psychologa albo na dywaniku u szefa. Starasz się wytłumaczyć, jakim cudem tak poukładany uczeń jak ty lub tak rzetelny i bezkonfliktowy pracownik był w stanie kogoś skrzywdzić. Zupełnie mimowolnie i spontanicznie wypuszczasz z siebie następujące słowa. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. To zupełnie jak nie ja. Hm. Właśnie poznałeś swój cień. Czyli tak właściwie co? Partnerem kanału są Maturalni, portal przygotowujący do matury sto tysięcy uczniów każdego roku. Z kodem korki dziesięć możesz zredukować cenę profesjonalnych kursów opracowanych przez najlepszych nauczycieli w Polsce. Dedykowany link w opisie. Myślisz, że całość brzmi jak wstęp filmu Marvela. Pewnie trudno w to uwierzyć, ale każdy z nas ma jakieś supermoce. Co jednak, gdybym powiedział ci, że znaczna część twoich cech leży uśpiona. Chodzi mi tutaj o coś takiego jak cień, czyli część ciebie, która służy do składowania niechcianych, wypieranych albo tłumionych zachowań i reakcji. Nie chcesz się zachowywać w dany sposób? Proste. Wyrzucasz część siebie na śmietnik zapomnienia. I tyle. Adios. No, tylko że to tak nie działa. Ciągłe i częste odrzucanie pewnej cechy doprowadza do jednej rzeczy. Akumulacji. Nagromadzenia. W tym przypadku wyobraź sobie nagromadzenie konkretnego odczucia, na przykład zdenerwowania. Z reguły, gdy się z nim mierzymy, to automatycznie szukamy jakiegoś zdrowego ujścia. I są różne sposoby na rozładowanie tego napięcia, ale najpierw musisz wiedzieć, mieć świadomość, że ono się w ogóle kumuluje.
Don't even ask.
<laughs> To jak balonik. Jak balonik. Należy spuścić nieco powietrza z balonika i dzięki temu nie pęknie. No, ale inaczej się sprawy mają, gdy nie mamy świadomości, że powietrza jest za dużo. Wtedy z każdą kolejną frustracją i złością pompujemy, pompujemy i nagle bum.
Mamy po baloniku. Zupełnie tak samo jest ze zdenerwowaniem. Gdy mamy świadomość tego, co je u nas wywołuje i jak je rozładować, to git. W innym przypadku dochodzi do sytuacji jak z początku odcinka, no i mamy problem. Skumulowana frustracja wybucha i krzywdzi ludzi wokół, a ty nawet nie wiesz, jakim cudem byłeś zdolny do czegoś takiego. Miałeś kiedyś tak, że wiedziałeś, co jest dobre, ale nadal postanowiłeś się zachować inaczej? No, to tym właśnie według Carla Junga jest cień, twoje odrzucone ja. Od samego początku naszego życia szkoła, rodzice, dosłownie wszyscy mówią nam, jak mamy żyć. Ten rodzaj odgórnego ustalania był dobry dla bezpieczeństwa i przetrwania, ale ma też swoje wady. Rodzice mogą ucinać twoje inicjatywy, szkoła niszczy kreatywność i w ten sposób twoje pragnienia po prostu idą do kosza. Nie muszę chyba mówić, że wartościowych rzeczy nie wyrzuca się do kubła na śmieci. W życiu człowieka nie za bardzo jest miejsce na próżnię. Nie da się tak po prostu wykasować zachcianek i emocji. Te naturalnie przejdą sobie na drugą, nieświadomą stronę nas i od czasu do czasu będą nam dokuczać. Ten głos, który mówi ci, że nie jesteś wystarczająco dobry. Ten głos, który powtarza ci, że musisz pokazać innym, co o nich myślisz. To wszystko ty. To części siebie, które odepchnąłeś dawno temu. Siedzą w cieniu i czekają, żeby się ujawnić, a razem z nimi rośnie frustracja. Uff, uff, także ten. Wiesz, że nie musi tak być. Te niby negatywne cechy da się oswoić, da się sprawić, żeby przestały gryźć. W psychologii nazywamy to integrowaniem cienia. W całości chodzi o świadome podejście do tego, co może z ukrycia wpływać na nasze decyzje. Odrzucona, schowana agresja może sprawić, że staniemy się nieprzewidywalni, tak samo jak uciszona kreatywność może doprowadzić do zatracenia oryginalności. Jordan Peterson zauważa, że najlepszym sposobem na zawładnięcie naszymi emocjami jest ich wczesne wykrycie. Kiedy waga twoich emocji cię przytłoczy, może być naprawdę ciężko o ich kontrolowanie. Właśnie dlatego tak istotna jest próba identyfikacji własnych uczuć już na wczesnych etapach. Wyobraź sobie, że zaczynasz odczuwać mały gniew. Nie uciekaj od tego odczucia, zamiast tego zacznij je po prostu obserwować. Bliskość tego doznania pozwoli ci na dojście do źródła. Gdy je poznasz, to zdecydowanie łatwiej będzie ci okiełznać ten gniew i użyć go do własnych celów. Te wszystkie negatywne cechy, które u ciebie piętnowano, tak naprawdę mogą być twoim największym przyjacielem.
Te wszystkie negatywne cechy, które u ciebie piętnowano, tak naprawdę mogą okazać się twoim największym przyjacielem. Do tej pory unikałeś każdej formy agresji, kojarzyłeś to z czymś niepożądanym, czymś niszczycielskim. Teraz jednak za każdym razem obserwujesz to, co czujesz i zaczynasz zauważać, że to wcale nie musi być złe. Zaczynasz nabierać doświadczenia w sztuce panowania nad sobą, bo jednym zdaniem, aby nad czymś panować, należy to znać i rozumieć. To właśnie jest prawdziwą potęgą. Realna siła nie płynie z narzucania komuś swojej woli. Twój gniew może służyć do bycia asertywnym, do stawiania granic. Wtedy cień jest okiełznany. Nieokiełznany jest natomiast wtedy, kiedy wykorzystujesz gniew, by sprawiać przykrość. Dlatego te nieprzyjemne emocje lepiej jest zrozumieć i ukierunkować, niż je dusić. Postaraj się teraz zwizualizować pełną wersję samego siebie. Pełną to znaczy z cieniem właśnie. Współpracowniczka Junga, Mary Louise von Franz, zaznaczyła, że cień nie musi być przeciwnikiem. W zasadzie to zachowuje się dokładnie tak, jakby zadawał się z drugim człowiekiem. Czasami musicie zauważyć swoje wady, żeby się dogadać. Czasami będziecie musieli postawić na swoim, ale przede wszystkim musicie nauczyć się akceptować drugą stronę. To właśnie akceptacja pozwoli ci powoli przekuwać coś nieprzyjemnego w coś pozytywnego.
To znaczy, że jak jestem wkurzony, bo widz nie dał jeszcze suba, to mam obserwować ten gniew i użyć go do robienia jeszcze lepszych treści?
Dokładnie tak, mi amigo. Ten motyw jest bardzo szeroko znany w popkulturze. Najpopularniejsze gigaczady w swoich światach zawsze miały moment oswojenia swojej ciemnej strony. Batman, Spider-Man, Kaneki i hrabia Monte Cristo to tylko jedne z wielu postaci, które stały się zdecydowanie lepsze po tym, gdy udało im się poznać swoją nikczemną odsłonę. Jej znajomość i powolne przekształcanie pozwoliło na zyskanie power-upa, a od tego momentu żadna przeciwność nie była im straszna. Oczywiście aktualnie to zadanie akurat dla ciebie może być utrudnione, a to z jednej prostej przyczyny. Uwaga! Widzisz, wszyscy walczą o twoją uwagę. Żyjemy w epoce, w której to czas jest najważniejszą wartością. Wszystko wokół stara się ciebie rozproszyć, a to skutecznie powstrzymuje cię przed introspekcją i zrozumieniem samego siebie. W procesie rozwijania samego siebie pamiętaj, że to wszystko wymaga twojego świadomego angażu. Możesz faktycznie obejrzeć ten materiał i czuć się zmotywowany, ale co z tego, skoro lada moment klikniesz na inną aplikację i utoniesz w spirali rozrywki.
You never win.
We coming, coming back again.
Na początku tego filmiku zaznaczyliśmy ważną rzecz. Cień kieruje naszymi nieświadomymi działaniami. Zaznaczyliśmy też, że da się temu przeciwdziałać. Widzisz już, co by się stało, gdybyś zupełnie automatycznie zaczął klikać w poszukiwaniu nowych treści. Bądź uważny. Bądź tu i teraz. A gwarantuję ci, że dobrze na tym wyjdziesz. Po obejrzeniu tego materiału usiądź, wyłącz wszystkie rozpraszacze na chwilę i zastanów się nad tym, co czujesz. Niech to będzie początek podróży w głąb samego siebie. Brat Carl Jung pozwala nam lepiej zrozumieć samych siebie. Do tej pory mogłeś uważać, że aby lepiej wypaść, należy umiejętnie maskować swoje potrzeby, ale nie w tym rzecz. Drzemie w tobie ogromny potencjał, a najlepszą drogą do jego odkrycia jest stanie się pełną wersją. Twoje negatywne cechy mogą okazać się cennym zasobem, który odpowiednio wykorzystany może doprowadzić do naprawdę wielkich rzeczy. Dzięki za dotarcie do końca i adios, przystojniaku.